Приснится.
Dzień dobry wszystkim o tak pięknym poranku. Dzisiaj w ruch idzie Forszlit, a mianowicie z opryskiwaczem, tylko tam mam jedną em, dyszę zerwaną gałęziami i będę musiał to jeszcze naprawić, przepłukać go, a oprysk będziemy wykonywać na rzepak. E, mam trzy zabiegi do wykonania w tym roku jeszcze, czyli grzybówka, skracanie w tej chwili idzie do tego robak. E, jutro pewnie zrobimy jednoliścienne i za w kolejności następnie dwuliścienne. E, akurat wszystkie opryski mam, jeszcze mi zostały z tamtego sezonu. Dokupić muszę tylko trochę Zorro lub Majora lub to i to, bo to będzie taki miks Zorro Major plus Mezo. Yy, jeśli chodzi o dwuliścienne, ale to ostatni zabieg i będzie wykonywany albo nie, zobaczymy. Na razie zrobimy dzisiaj grzybówkę, skracanie, bo już czas, rzepak obrósł, przerósł, wyrósł, jest piękny, duży, trzeba go trochę uziemić. No dobra, trzeba palić forsza, już pomału rosa schodzi. Zanim napełnię jeszcze ob... zmienię tą <clears throat> dyszę oberwaną. Oj kurde, nie chce mi się, powiem wam, jakoś tak mi się nie chce. No ale co zrobić, no trzeba. Forsz z rana też gada ciężko, zobaczymy co będzie. Niech się rozrusza! Dobra, opryskiwacz mam. Trzeba zmienić tą jedną, znaczy zmienić, założyć, bo ta w ogóle odleciała do ciepłych krajów.
Jednej tylko brakowało, czy?
Jednej.
Wszystko ładnie, pięknie. No to jest chyba dziesiątka, to ósemka. Suwmiarka. To jest dziesiątka. To jest dziewiątka jakaś. Wielką dziesiątkę trzeba jeszcze. Dziesięć i pół to nie.
A, czekaj. To jest dysz. Potem nie wiem, czy się pójdzie. Dyszku, dyszku, dyszku.
Nie wiem, czy te śrubki się nadadzą, kurwa. Nie dali śrubek do tego spinania. Nie, no nie nadadzą się, to szóstki idą. Trzeba dwie szósteczki. Dobra, miesza się już substancja. Tutaj poszło po naradach zero trzy tebukonazolu, zero cztery mepiku i zero pięć maklera. To jest grzybówka. A jeszcze zero zero pięć na grzyba korona. Korona się nazywa. Oni na grzyba, tylko na yy, owady. Także na owady jeszcze później drugą zrobię dawkę, w, jak będę robił jednoliścienne i zobaczymy. Lepiej późno jak wcale. Została jeszcze sto litrów wody i odłączamy. Zapomniałem, jak tym się pryska, ale jakoś dojdę ładu. Ciekawe, jak rzepak wygląda. Nie byłem na polu, tylko z ulicy co przyjeżdżam, to tak zerkam, to ładnie wygląda.
Jesteśmy na polu. Rzepak pięknie poprzerastał. Międzyrzędzia zakryte. Muszę tam iść do jednej, do jednej e, tej. Kurczę, zobaczcie, jaki on wielki. Trochę za późno robię ten zabieg na skracanie. Ale lepiej późno jak wcale. Jednoliściennych do cholery. Będę musiał... Tak, to mam co? Poluzowane. Czyli on jest teraz napływającym. I to trzeba zmienić. Ja nie chcę, żeby był napływającym. Zacisnę. Tutaj jedna lała. Tak, jednoliścienne koniecznie. Otaleję. Nawet w tej chwili. Dobra, ja się tym zajmę i zaraz lecimy dalej z opryskiem. Dobra, już wszystkie dysze naprawione, znaczy wszystkie jedna. Lecimy. Rzepak bardzo piękny. W tym roku termin siewu nie zawaliłem. Działki dobrałem dobre. Nigdy nie był siany rzepak na tych działkach, to jest raz. Jedna z lepszych klas bonitacyjnych, to jest dwa. Jednoliścienne muszę zrobić koniecznie jutro, przy ładnej pogodzie. I będzie rzepak jak ta lala. I to całe pole tak wygląda. Bo tam na wzgórku zawsze było gorzej, nie widzę teraz, żeby cośkolwiek było gorzej. A jeździł będę raz przy razie pewnie. Wszystko jest ok. E, nie wiem, tylko dwuliścienne chyba już nie zrobię, ale zobaczymy. Jakieś tam środki mam. Wszystkie środki, które pryskam teraz, zostały mi z poprzedniego sezonu, tak więc nic kupować nie musiałem. Czy za darmo, to i tak ich nie dostałem, ale przynajmniej na jesień kasy nie muszę wydawać. No, w tym roku rzepak mam koło domu, mieszkam dwieście metrów dalej, będzie bardziej dopilnowany. A zobaczcie rzepak sąsiada. Nie to, że coś. Umie się gospodarzyć, co w dwa tysiące dwudziestym drugim? siedem lat. Chudych minęło.
Zobaczymy, jak rzepak na końcu pola będzie wyglądał. Jak widać z tyłu też niczego mu nie brakuje. Urośnięty ładnie. Dobrze dopilnować i będzie rzepak. Pryskam raz koło razu. Tutaj jest górka. Tutaj zawsze było najgorzej, bo to jest piach. I na rzepaku też delikatnie to widać. Tutaj w tym miejscu. Jest takie najgorsze, newralgiczne miejsce na polu. Ale z tej strony już tego nie ma. Ale zwróćcie uwagę, jaki tutaj jest rzepak. Im bliżej szosy. Tu już jest za duży. Tu już jest przerośnięty. Niestety mozaikowate pole. Ale przynajmniej z drogi będzie ładnie widać. A gdy minął granit słupy, to rzecz wreszcie aż do dupy. No i kurwa zerwałem. Ja pierdolę. Zerwałem dyszę jakoś. Ale porósł. Ale jak w ogóle równomiernie zszedł, to mi się podoba, że tutaj nie ma. Aha, aha. Pęk. A jak, kurwa, połamana. Jebana blać.
No trzeba do Kuby dzwonić. Aj kurwa. Nie wiem, czemu one mi się tak łamią. No z czego? No zaczepiłem, to ja wiem, że zaczepiłem. Ale one już chyba po prostu takie struchlałe z tej starości są. Wszystkie tak samo się zaczynają. No już dobrze, że zapobiegawczo kupiłem dwie. Zaraz Kuba mi tu podwiezie, jestem przy, sam, przy samej szosie praktycznie. I szybko wymienię, lecimy dalej, ale niedługo będzie trzeba wszystkie wymienić po prostu, bo ten plastik już się zrobił stary. Czekamy. Rzepaczek. Ładnie to wygląda. Jeszcze zajedziemy zaraz na pole takie dwa i pół hektara. Zobaczymy, jak tam to wygląda. Ja idę przy szosie. Ale przebarwień nie ma żadnych. To też jest ciekawe, jeżeli tam nic mu w sumie nie brakuje. Jak na dzień dzisiejszy. A było chłodno cały czas. No i deszcze przepadywały. Dlatego też zabieg jest późno. No nie było kiedy wjechać. Yy, chlomazonem nie chciałem pryskać przedwschodowo, chciałem powschodowo. I powschodowo nie było za dużo okienek, żeby można było wjechać, a jak było, to pewnie byłem w Niemczech. No ale nie jest jeszcze za późno. Jutro wjeżdżam z jednoliściennymi tutaj. No to pszenica poodbijała silnie. Ale zobaczcie, <coughs> im bliżej szosy, tym on się robi wielki taki. Bardzo silnie. A tam, zaraz się wyłączę, włączę się przy samym końcu, zobaczycie, jak tam wygląda. Patrzcie tu. Kurwa, tutaj to już jest jakaś masakra. Tutaj to jest jakaś masakra normalnie. Tego poprzeczniaka jeszcze raz przejadę. Na koniec. <coughs> Nie wiem, może wymarznąć, bo jest za duży chyba, ale zobaczymy. Zaraz będzie Kuba. A, jesteśmy na tym drugim polu, dwu i pół hektarowym. Właśnie się rozłożyłem. Docofam i lecimy. O. Tutaj rzepak, powiem wam, jest bardziej równomierny.
Jest zwyczajnie ładny, ale równomierny. To się zaraz dojedziemy na koniec pola, to zobaczę. Nie wiem, czy dwuliścienne w ogóle będę robił w tym roku na rzepaku. Jednoliścienne na pewno muszę. A tutaj w ogóle jest siana inna odmiana. Ta to od sąsiada dostałem, ale ja nie pamiętam, jak się nazywa. Tam dalej jest mój. Zaraz będziemy widzieć. Tutaj jesteśmy na tej mojej odmianie. No mi się podoba, że to tak wszystko równomiernie powschodziło. Ostatni przejazd. Jadę teraz do szosy, składam się i mam dzień załatwiony. Rolnictwo to jest piękna sprawa. Nie to co budowlanka. Trzeba zapierdalać. Ale i pieniądze inne. Jeszcze jutro jednoliścienne zrobię. I rzepak mam załatwiony na ten rok. Teraz samo pogoda, dwa tygodnie ma być ciepło, słońce, on będzie chciał rosnąć. Dlatego ostatnia szansa na skracanie. Tu łubin jakiś wyskoczył. Poprzeczniaka wolniej, bo żywo. I dalej. Ścieżkę. No tutaj to jest zupełnie inne. Im bliżej szosy, tym jest mocniejszy.
Tutaj niestety ziarna zbrakło, nasienia. I mam pasek niedosiany. Nie zauważyliśmy. Zdarza się. I ładnie mi się to pole kończy. Lubię pryskać te pole, bo jak tu zaczynam, wyjeżdżam na wylocie i kończę i ładnie się wszystko zgrywa. Trzymajcie się, do następnego.